Do ukończenia szkolenia wymagane jest odbycie stażu klinicznego. Staż kliniczny ma trzysta sześćdziesiąt godzin dydaktycznych i zasadniczo zazwyczaj składa się z dwóch części. Jedna część, minimum sto dwadzieścia godzin, powinna być zrealizowana w ramach oddziału całodobowego lub oddziału dziennego lub psychiatrycznej izby przyjęć, a pozostałe dwieście czterdzieści godzin w ośrodku prowadzącym psychoterapię, najlepiej w nurcie poznawczo-behawioralnym. Oczywiście istnieje możliwość, żeby całość tego stażu trzysta sześćdziesiąt godzin zrealizować w ramach, no na przykład jeżeli ktoś pracuje na oddziale dziennym czy oddziale całodobowym, to całość może być zrealizowana tam. Natomiast jeśli ktoś nie pracuje, to minimum sto dwadzieścia godzin trzeba odbyć na oddziale. Mówię trzeba, ale tak naprawdę, proszę Państwa, warto, dlatego że niejednokrotnie na tym stażu spotkacie Państwo takie przypadki, takich pacjentów, których trudno będzie znaleźć w opiece ambulatoryjnej. Warto o to doświadczenie, swoją wiedzę poszerzyć. Jeśli chodzi o dwieście czterdzieści godzin stażu, może się ono odbywać w ogóle w różnych ośrodkach, gdzie prowadzona jest psychoterapia. Ważne jest, żeby tutaj opiekunem tego stażu, właściwie osobą, która podpisuje zaświadczenie o stażu, był albo certyfikowany psychoterapeuta poznawczo-behawioralny, albo lekarz psychiatra, albo oczywiście superwizor. Zresztą tak samo na oddziale, ale akurat oddziały zazwyczaj prowadzą lekarze psychiatrzy, więc tam nie powinno być z tym problemu. Ten staż, proszę Państwa, ważny jest, żeby zacząć po dyplomie. Po dyplomie, to znaczy po uzyskaniu, prawda, tytułu magistra w wypadku psychologów lub dyplomu lekarskiego w wypadku lekarzy, co oznacza, że jeżeli Państwo byliście na takim stażu jeszcze przed rozpoczęciem szkoły, to jak najbardziej będzie on zaliczany do tego stażu. Można go oczywiście robić również w trakcie szkoły lub po zakończeniu. Do zakończenia szkoły niezbędne jest ukończenie stażu. Nie jesteśmy w stanie zorganizować Państwu wszystkich staży, ale gdyby ktoś swój staż, ten terapeutyczny dwieście czterdziestogodzinny, chciał odbyć w naszych poradniach, to serdecznie zapraszamy. Mamy poradnie w Warszawie i okolicach, w Łodzi oraz w Trójmieście, w Gdyni i w Gdańsku. Wystarczy zgłosić taką chęć do sekretariatu i Państwa zapytanie zostanie przesłane tutaj do działu rekrutacyjnego i oczywiście będzie być może możliwość odbycia takiego stażu. Warto, proszę Państwa, o stażu myśleć już o, po, zaraz po rozpoczęciu szkolenia, dlatego że jeśli chodzi o oddziały psychiatryczne, no to jest w ogóle zazwyczaj duża kolejka stażystów. Czyli najczęściej może być tak, że się Państwo zapiszecie w tą kolejkę na pierwszym roku, a staż odbędziecie na trzecim roku. W związku z tym no warto pomyśleć wcześniej, dlatego że w różnych miastach, w różnych szpitalach ten czas oczekiwania może się